Sytuacji jest olbrzymie zaangażowanie emocjonalne pani poseł Lenartowicz, która dziwnym przypadkiem jest koleżanką z okręgu wyborczego Michała Wosia i może ją tak boli, że zdobyła 16 tysięcy głosów, a Michał Woś zdobył prawie 40 tysięcy głosów.
A, to już wszystko jasne.
Rozumiem, że może panią to
<laughs>
Bez wykształcenia prawnego.
egzystencjalnie boleć i dlatego pani tutaj urządza tego typu hucpy.
A no tak, wszystko jasne, no.
Ale chciałbym pogratulować prokuratorom. Tak, nie przesłyszeli się państwo, chciałbym pogratulować konsekwencji w tym, że są narzędziem w rękach obecnie rządzącej Platformy Obywatelskiej, w tym, że osłabiają nasze państwowe bezpieczeństwo. Z jednej strony mamy zespół, który ma gnębić żołnierzy i strażników granicznych, który ma ścigać ich za to, że bronią naszej granicy, i kolejny zespół, który ma gnębić ministra Wosia, który odpowiadał za to, żeby służby miały narzędzia i były wyposażone w specjalistyczny sprzęt, który będzie wykrywał przestępczość. Pan prokurator w jednej ze swoich wypowiedzi powiedział, że doszło do naruszenia interesu prywatnego. Ja się z tym zgodzę. Doszło do naruszenia interesu prywatnego tych gangsterów, którzy dybali na nasze bezpieczeństwo, dybali na łapóweczki, które były przyjmowane w nogach od stołów. To rzeczywiście zagroziło ich interesowi prywatnemu i z tym się trzeba bardzo mocno zgodzić. Ale na potwierdzenie tego, że ten sprzęt Pegasus, jak zwał, tak zwał, miał wzmacniać i wzmacnia bezpieczeństwo naszego kraju, ja mam pytanie do panów prokuratorów. Czy w czasie kariery waszej prokuratorskiej kiedykolwiek korzystaliście z materiałów, które zostały pozyskane w ramach takiej działalności jak Pegasus, czy innego narzędzia, jak zwał, tak zwał, ale czy w waszej prokuratorskiej pracy, która była wycelowana w to, żeby chronić społeczeństwo polskie przed przestępczością, czy wy kiedykolwiek korzystaliście z takich materiałów pozyskiwanych na podstawie kontroli operacyjnej? A jeśli pozyskiwaliście, to potwierdza postawioną przeze mnie tezę.
Dziękuję bardzo, panie pośle.